Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Rafał, Maczo127 i witam was w odcinku Q&A. Ogólnie odcinek powinien pojawić się w dniu moich urodzin, kiedy to właściwie zapowiadałem, ale ze względu na trochę lenistwo i w zasadzie brak możliwości i chęci przełamania się w ostatnim czasie, dopiero teraz to nagrywam. Za co ogólnie to sorry, nie, ale no nie wiem, ostatnio totalnie mi się nic nie chce i ciężko tak jakby mi się pracuje nad czymś nowym, czy w ogóle nad czymkolwiek, także już tyle z tłumaczeń i przechodzę do odcinka. Ogólnie zadaliście parę pytań, na które bym chciał na pewno odpowiedzieć. Część takich też luźniejszych, ale najpierw zacznę w zasadzie od tych poważniejszych, które najbardziej mnie interesują. Co z tą regularnością? Temat lata cały czas, a tutaj nadal jest jej brak. Regularność na moim kanale zawsze była problemem dla mnie. Z tego względu, że czasami mi coś wypadało nagle, czasami coś się działo w moim życiu, czasami po prostu nie miałem siły i chęci do tego. W obecnej chwili jest grudzień, będzie więcej materiałów na kanale. Właśnie zabieram się za montaż kolejnego po nagraniu tego odcinka. Q&A wleci prawdopodobnie jeszcze przed tym kolejnym odcinkiem, także macie taką mini zapowiedź. I co? Regularność będzie taka, że postaram się obecnie montować 2-3 filmy na tydzień i mam nadzieję, że was to zadowoli, że będzie was więcej przybywać na mój kanał oraz że tak jakby stworzymy taką fajną społeczność. Czy będziesz nagrywał może znowu coś ze starszych gier, które były na kanale? Na przykład Overwatch. Nie wykluczam takich jakby gram w różne gry. Skoro momentami gram w dane gry, no to ja nagrywam dla was. Tutaj minus granie w strategię jakiekolwiek, bo to są serie bardzo wielogodzinne i nagrywanie tego byłoby bez sensu, bo gram w trochę strategii, ale no mówię, jest to bez sensu. A co do takich gier luźnych, to pewnie mam zamiar nagrywać sobie jakiegoś Move or Die'a znowu, mam zamiar nagrywać Ultimate Chicken Horse'a po raz kolejny, może jeszcze coś innego będzie wlatywać, właśnie Overwatcha. Raczej bym nie planował akurat, ale jakieś inne gry na pewno. Czy są planowane jakieś nowe serie? Jak tak, to jakie? Nowe serie na kanale? Na pewno mam zamiar <laughs> nagrywać więcej czegokolwiek tak naprawdę, bo jest kilka odcinków z Phasmophobii nagranych już. Są już tylko do wstawienia tak naprawdę. I co? Ogólnie to z nowych gier To tam parę gier niby mam, ale czy jakieś takie nowe, specjalne będą się pojawiały, tego nie jestem pewien i nie jestem w stanie tego stwierdzić w sumie. Szczególnie, że mówię, no ostatnio to <laughs> gram w dosyć sporą ilość gier, ale takich, które na nagrywanie by się nie nadawały. Chyba że chcecie jakieś również nagrywania gier typu, nie wiem, Europa Universalis 4, czy też Company of Heroes 2, Stellaris. Możecie dać znać w komentarzu. Jeżeli taka osoba by na przykład chciała, to możecie lajkować jej komentarz, bądź również napisać komentarz, że chcielibyście takich gier. Ja się do tego przystosuję, ponieważ chcę również robić coś dla was i chcę, żebyście mieli ze mną jakąś taką fajną integrację. Pytanko do odcinka. Kiedy będzie druga część z Robloxa? Z Robloxa. No tak, bo ja nagrywam to, zapomniałem. Nie no, a tak na poważnie to druga część z, wiadomo, z czego, z Doorsów pojawi się gdzieś mniej więcej w połowie grudnia. 17-18 grudzień, coś takiego. Bo u mnie najbardziej to schodzi wszystko tak naprawdę z montażem. Bo montaż jest takim najbardziej problematycznym czynnikiem wstawiania filmów, ponieważ chcę, żeby one były montowane, a nie surowe, tak jak to kiedyś robiłem. Te surowe oczywiście były przez was oglądane, ale czy one teraz by się przyjęły? No nie do końca. Chciałbym tak samo skupić uwagę też na nowych odbiorcach. Nowi odbiorcy nie przyjdą oglądać surowego gameplayu raczej, bo to się szybko przejada. Czy w końcu pojawi się coś innego niż gry? Nie jestem w stanie tego stwierdzić na bliższą przyszłość. I osobiście nie odnalazłbym się w nagrywaniu jakiegoś innego kontentu chyba. I tak naprawdę to na ten moment nie szykujcie się na nic innego niż gry na kanale. I pozostały już tak naprawdę takie dwa luźne pytanka od Wastiego. Wolisz lato czy zimę i dlaczego? To na pewno wolę zimę. Z tego względu, iż śnieg, święta, bardzo dużo się dzieje w tym okresie, jeżeli chodzi o taki okres rodzinny i ja to bardzo lubię. Jest też ten okres takiego odejścia od życia takiego normalnego, nowy rok, wiesz jak to jest, nie? Tak bardzo przyjemnie się wtedy czujesz. Jest tak ciepło na sercu, nie? Dorosłość czy dzieciństwo? I tutaj mamy bardzo wiele kwestii do rozważenia. Jeżeli by to było takie poważne pytanie, a zapewne chodzi ci o taką prostą odpowiedź, to na pewno jestem w stanie ci powiedzieć, że jest to dzieciństwo. W dzieciństwie masz więcej wolnego czasu, masz więcej możliwości na działanie według własnych zasad, działasz tak jak ty chcesz, swoje pasje rozwijasz, a w dorosłości nie jest zawsze to możliwe, dlatego cieszcie się, póki jesteście młodzi, bo jest to bardzo fajne dla was i wykorzystujcie każdą możliwą sekundę do po prostu rozwijania się tak jak wy chcecie. A póki co, na ten moment to by było tyle. Mam nadzieję, że taki krótki nawet odcinek z Q&A poprawił wam jakoś dzień i będziecie się tak jakby czuć bardziej zintegrowani. Zintegrowani? Jakoś tak ze mną. I życzę wam miłego dnia, jak najwspanialszego. I co? Ja lecę montować odcinek, także widzimy się w kolejnych filmach i do usłyszenia. Hej, hej!